Cześć! Dzisiaj szybki wstęp, bo dzisiaj mam dla Was foodbook z wakacji. Jak widzicie, jestem dzisiaj na wakacjach, jesteśmy w Szczawnicy z mamą i pomyślałam, że fajnie by było, żebym pokazała Wam, jak wygląda mniej więcej typowy dzień jedzenia właśnie na wakacjach. Jak się domyślacie, nie liczę w te dni kalorii, ale mniej więcej pilnuję tego, żebym dostarczyła tyle białka, ile potrzebuję, no bo węglowodany, wiecie, gofry, szarlotki i tak dalej, same się dostarczą. Dlatego chciałabym Wam właśnie pokazać, jak to wszystko wygląda. Jeżeli ten film Wam się spodoba, to może coś takiego nagramy też na wakacjach z Alanem. To dajcie kciuki w górę, żebym wiedziała, czy chcecie, czy nie. Piszcie w komentarzach. No i co, zapraszam Was już na pierwszy posiłek. To jest moje pierwsze śniadanie i na początku mam jedną bułkę pszenną z szynką i z pomidorem. Do tego mam pięćset mililitrów mleka i mam jeszcze trzy jajka, ale nie wiem, czy je już zjem, no bo mam te pięćset mililitrów mleka, najwyżej później sobie je wezmę i później właśnie będę jeszcze jeść trzy jajka. Więc tak wygląda moje śniadanie. I przy okazji, jak już jesteśmy przy śniadaniu, mogę Wam pokazać, jaki mam widok podczas śniadania. Jak na razie jest piękna pogoda, żadnej chmury nie ma. Więc... Dobra, i to jest to, co mam dzisiaj na obiad, czyli sto pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka, sto gramów frytek i trochę surówki. Ten obiad jadłyśmy w karczmie u Polowacji i dosyć często tam jemy, dlatego że jest pierś z kurczaka, więc nie czuję się tak źle, że to jem. I też to jest dziwne, że na wakacjach jem te piersi, a w domu nie. No ale dobra, więc tak właśnie wygląda mój obiad i zobaczymy się już później. Żeby nie było tak pięknie i cudownie, to oczywiście musi być gofr, ale też żebym, żeby nie było, że jem same puste kalorie. No i tak jem, ale y, dostałam tyle tej bitej śmietany i jak widzicie i tak nawet połowy z tego nie jem. Po prostu chcę tylko tyle, żeby ten gofr był mniej więcej przykryty. I bardzo polecam Wam te gofry. Można je zjeść na ulicy nad Grajcarkiem. Nie wiem dokładnie jaki to jest numer, ale jak macie właśnie tą karczmę u Polowacy, później jest, jest taki bar z panini um, i tam też są gofry i tam dalej jeszcze są właśnie gofry, są lody, chyba to są amerykańskie, jest piwo i tak dalej. No i właśnie w tym miejscu tam w ogóle bardzo dużo ludzi zawsze bierze gofry. Tam są jedne z najlepszych gofrów w Szczawnicy, chociaż najlepsze są w, w Cafe Helenka na placu Dietla, no ale tam kosztują czternaście złotych, kosztuje czternaście złotych, a ten kosztował pięć złotych. Okej, to już jest mój ostatni posiłek i to jest serek chudy maluta, który sobie przywiozłam z Wrocławia, bo wiedziałam, że tutaj nie będzie, więc wiecie, zaopatrzyłam się. I wzięłam go dlatego, że ma zero procent, zero gramów tłuszczu i ma dwadzieścia gramów białka w dwustu gramach, dlatego prawie dwadzieścia, chyba ma dziewiętnaście. Dlatego właśnie chciałam go wziąć i mam tu oczywiście dwadzieścia gramów dżemu truskawkowego stuprocentowego.
I to jest dwadzieścia gramów tak mniej więcej na oko, bo już tyle razy jadłam, że już wiem mniej więcej ile to jest. No i to jest wszystko, możecie zobaczyć jeszcze raz, jaki mamy widok z okna. Już słońce zaszło, ale tak właśnie wygląda mój dzisiejszy jadłospis. Starałam się, żeby mniej więcej dostarczyć około stu gramów białka, więc mniej więcej tyle było. Jest ok. Dobra, to trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!